Jesteśmy na jedenastej edycji Balu Dobroczynnego Arystokracji w Krośnie. E, jesteś jednym z prowadzących. A powiedz, co to jest za wydarzenie i jakie dzisiaj będziemy mieć atrakcje wieczoru?
To takie małe sprostowanie. Jestem jedynym prowadzącym, który towarzyszy organizatorce, pani Kamili Bogackiej. To już mój jedenasty raz, mój jedenasty udział w tym przedsięwzięciu, które w tym roku jest wyjątkowe, dlatego że zmienił się jak gdyby charakter, format z dotychczasowych rautów dyplomatycznych, w których udział brali między innymi ambasadorowie państw. W tej chwili jest to bal o charakterze, jak poprzedni charakter rautów, o charakterze dobroczynnym. Mówi się dużo o wspaniałej idei. Nie wiem, czy idea może być wspaniała. Myślę, że efekty tej idei. Idea jest wspaniała, kiedy jest oczywiście wzbogacona, opisywana pięknymi e, słowami, ale tak naprawdę efekty działań są e, piękne. My od idei uciekamy. E, I nie mówimy tutaj o filantropii, która jest ideą taką świecką, czerpiącą z idei humanitaryzmu. Nie mówimy o charytatywności, która z kolei związana jest z chrześcijaństwem. Muzułmanie mają swój zakat, w judaizmie jest cydak, tak to się nazywa. Dlatego my uciekamy od mówienia o idei. Po prostu jest to działanie dobroczynne. No a przede wszystkim beneficjenci, czyli ci, do których kierowane są efekty tych działań, bo o tym mówimy, to są te osoby najbardziej potrzebujące, które wspomagamy i to szczęście w ich oczach, te radosne uśmiechy to są najlepszą nagrodą. Tu dzisiaj zgromadziła się arystokracja, ale tak jak zostało przez księżnę powiedziane, to jest przede wszystkim arystokracja serc. Ci ludzie są e, piękni, bo mają piękne wnętrza. Przychodzi taki etap w życiu każdego człowieka, ja już tego doświadczam, że do, dostrzega się to piękno wewnątrz człowieka i ono jest naprawdę najważniejsze i tutaj dzisiaj, dzisiejszego wieczoru i przez całą dzisiejszą i jutrzejszą część nocy mamy do czynienia z takimi właśnie pięknymi duchowo e, ludźmi.
Nie mogę nie zapytać, co się zmieni, zmieniło się przez te jedenaście lat organizacji danego festiwalu sztuki GENESIS, jak również e, e, samo podsumowanie, czyli Bal Dobroczynny Arystokracji.
Yy, powiem tak, że nie zmieniło się wiele, zmieniają się nasi goście, bo staramy się zapraszać różnych, chociaż są osobistości, które towarzyszą nam od samego początku w tym, w tym dziele.
I oczywiście cele, zmieniają się cele, ale ogólnie można te cele określić mianem niesienia pomocy najbardziej potrzebującym. Ta, ta pomoc jest udzielana w różnych formach, to jest pomoc materialna, różnego rodzaju przedmioty, czy też jeżeli potrzeba finansowa, wsparcie mentalne, wsparcie duchowe, co też jest istotne przy różnego rodzaju rekonwalescencjach, w procesach leczenia, bo tej pomocy potrzebują właśnie osoby z upośledzeniami, osoby niedołężne, stare, chore i zmienia się jak gdyby cel, któremu dedykowane są, tak ten konkretny cel, któremu dedykowane są kolejne edycje, ale generalnie tutaj również ten cel się nie zmienia, bo ta dobroczynność, niesienie pomocy najbardziej potrzebującym to jest niezmienne, to jest konstans. Także, no i niezmienna jest organizatorka pani Kamila Bogacka, osoba zachwycająca tym pięknym swoim wnętrzem, docenionym przez organizacje zagraniczne, Klub Monaco, organizacja skupiająca przedstawicieli biznesu, ludzi kultury z całego świata. Przed kilkoma dniami w Pałacu Zamojskich w Warszawie wręczyła jej lauret, lau, statuetkę osobowości roku dwa tysiące dziewiętnastego w kategorii dobroczynność. To jest naprawdę wielkie wydarzenie i ona się nie zmienia, oby nigdy, Kamilo, nigdy się nie zmieniaj.